Prawica jest zbudowana na kłamstwach, na manipulacji, na fake newsach. Dlatego bronicie te prawa do tego, żeby siać.
No pani jest zbudowana na kłamstwie. No.
Panie ministrze.
Ale dowód jakiś niech pani da. Jak pani tak może mówić?
Pani poseł Mucha dokończy.
Dlatego bronicie waszej wolności do tego, żeby kłamać, żeby manipulować, żeby siać fake newsy w internecie, bo to jest wasza jedyna możliwość rozwoju.
No? A dowód poprosimy tylko.
Natomiast w interesie dobrego społeczeństwa jest to, żeby debata publiczna była zbudowana na prawdzie. To nie jest cenzura. To, że chcemy, żeby w internecie była prawda, żeby w internecie nie manipulowano ludźmi, to nie jest cenzura. To jest budowa dobrego społeczeństwa.
Kropka.
Dowód?
Pani poseł Bryłka. Spór Musk-Sikorski.
No, wicepremier polskiego rządu nie powinien w taki sposób wypowiadać się na Twitterze. To w ogóle nie licuje z powagą pełnionego urzędu. Digital Services Act właśnie implementowany do polskiego porządku prawnego to jest ograniczenie wolności słowa w internecie, to jest ograniczenie prawa do wypowiadania swojego stanowiska w internecie. I teraz jednoosobowo prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej będzie mógł decydować, co się może pojawiać albo co się nie może pojawiać, powoływany zwykłą większością na wniosek premiera przez polski Sejm.
Teraz platformy o tym decydują same.
I teraz pani poseł mówi tyle o tej dezinformacji. No to niech pan premier przestanie dezinformować, bo pan premier 11 listopada tego roku poinformował, że Polska jest wyłączona z paktu migracyjnego, co zweryfikował demagog.
Ja nie jestem rzeczniczką pana premiera.
Okazało się, że to jest kłamstwo. No więc największą dezinformację w polskiej przestrzeni internetowej wprowadza sam pan premier i przedstawiciele waszego rządu.
Dobrze, pani senator.